Siemano, z tej strony Chelsti, witam was w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj mam dla was coś takiego specjalnego, że tak powiem, czyli najlepsze mody do World of Tanks, z czego najlepiej korzystać, co jest legalne, co daje, że tak powiem, przewagę. O tym dowiecie się dzisiaj. Zapraszam was do oglądania. Najpierw musicie otworzyć przeglądarkę, no i wejść na stronę aslain.com, ponieważ jest to strona twórcy paczki modów do World of Tanks. I tutaj klikamy od razu w pobieralni pobierz modpack dla World of Tanks i pobieramy to obojętnie skąd. Ja klikam zawsze direct, bo wtedy od razu dostajecie linka. Więc sobie do pobranych to klikamy. Plik nam się pobiera. No i zaraz powiem więcej, jakie mody warto, z jakich warto korzystać, z jakich nie. No ale najpierw niech to się pobierze. Ok, pobrało nam się już wszystko i teraz bardzo ważna rzecz, podczas instalacji musicie mieć zamkniętą grę, więc upewnijcie się, ja to zrobiłem już tutaj, zamknąłem. I w sumie można również zamknąć Wargaming Center, żeby tak po prostu, żeby jakieś błędy nie wyskoczyły. Klikamy w tego modpacka od Aslaina. On się nam odpala, akceptujemy oczywiście, jest to program bezpieczny w 100%. I teraz on się powinien nam tutaj wgrać. Ogólnie dlaczego polecam ten modpack? Bo jest on sprawdzany przez WG. On jest na WG Modsach również. I z tego co wiem, to Aslain zawsze przed publikacją tego modpacka on się konsultuje z Wargamingiem, więc jest to bardzo, bardzo przydatne. Nie ma wtedy problemu z legalnością modów i tak dalej. No tutaj klikamy pokaż okno z podglądem modów, żeby wiedzieć, co instalujemy. No tutaj jest właśnie wszystko, że paczka jest w pełni zgodna z zasadami fair play od Wargamingu i nie zawiera, tak, tak, tak. No i klikamy dalej, tutaj są informacje, dalej, tu wybieramy folder, w którym mamy World of Tanks. Klikamy to i teraz wybieramy sobie mody i wszystkie sobie dzisiaj przeanalizujemy. A jakieś ciekawsze jak będą do głębszego omówienia, że tak powiem, to może zrobię o tym odcinek o najlepszych modach, które dają tam jakąś przewagę. W każdym razie, zacznijmy od pierwszego moda, którym jest XVM. XVM, czy warto, czy nie? Zdecydowanie warto. Wiemy, że tak powiem, na co możemy sobie pozwolić, bo jak przeciwnik jest, że tak powiem, czerwony, oczywiście nie można go lekceważyć, ale zwykle jak przeciwnik jest czerwony, to jakby mniej musimy wkładać wysiłku, żeby tam, nie wiem, ustawić się tak, żeby odbić i tak dalej, i tak dalej. Możemy go bejtować, objechać taki czołg ciężki, więc jest to bardzo przydatne. Znaczniki nad czołgiem. Szczerze mówiąc, nie robi to według mnie żadnej różnicy. Jest to bardzo podobne do tych znaczników jak są domyślnie. Ja sobie zainstaluję te znaczniki OTM od drużyny XVM, dlatego że widać czasem, jak jest takowy czołg, jest po prostu taki przecineczek i no. Więc tutaj lecimy dalej, pasek życia wąski czy gruby? No gruby, no. Wąski, no to nie będzie widać. Pierwsza linia nad paskiem życia, tutaj ikona gwiazdki dla czołgów, nie, to jest bez sensu, to jest bez sensu. Tutaj pierwsza linia, no to też według mnie nie ma sensu. Druga linia, nazwa gracza, nazwa pojazdu. Wydaje mi się, że ta konfiguracja tego taka dokładna... A, dobra, nieważne, bo to konfigurujemy od Aslaina. Przepraszam Was za wprowadzenie w błąd. Klikamy oczywiście ten pierwszy, jest to najbardziej przejrzyste. Będę się Wam starał właśnie doradzić coś. Ikonki klas tutaj. I to wydaje mi się, że wszystko będzie, jeśli chodzi, bo tutaj są znaczniki. Tak. Okna i panele w bitwie, no to ja bym też wziął te od XVM Team, bo są one po prostu najlepsze, takie są przejrzyste, więc no. Ewentualnie, no, możemy tutaj w sumie pokastomować trochę i na przykład zrobić coś takiego. No jakby nie ma to znaczenia. Jak weźmiecie te, którego byście nie wzięli, to będzie git, jakby to się dostosowuje pod swoje, ukryj nazwy pojazdów, no to wiecie, takie są, że tak powiem, bzdury. No, czy to weźmiecie, czy nie, to nie ma wpływu na rozgrywkę w żadnym wypadku. No te panele graczy, no to też nie ma znaczenia, no widzicie. No jakby ja jestem za tym, żeby brać te najbardziej podstawowe, bo to po prostu najmniej zasobów zabiera. A tak to może jednak się coś przydać. Jedynie bym kliknął marker na wyspotowane czołgi. Paski życia też. I w sumie to tyle, bo tutaj nie ma co więcej się zastanawiać. Minimapka, no szczerze mówiąc, minimapka XVM jest nam zbędna, tak mi się wydaje. Jeśli chodzi o klanówki, to tam mogą ludzie klikać, rysować, ale tak na dobrą sprawę to szczerze mówiąc minimapka ta domyślna z WOTA jest w zupełności wystarczająca i ta XVM-a to no, według mnie nie ma tutaj większego sensu instalacja jej. Potem mamy hitlock. I hitlock zdecydowanie to odradzam, tylko zabiera nam miejsce na ekranie. To samo mamy domyślnie w dolnym rogu, co jest lepszym miejscem. Więc to odradzam. Dziennik obrażeń, no to tak samo jakby nie ma znaczenia, kto was strzelił. To nie ma żadnego znaczenia.
Liczniki wydajności, no to też bez sensu, bo mamy to domyślnie. Schemat kolorów, no to wiadomo, że zieloni kontra czerwoni, no bo chyba że jesteście daltonistami, no to wtedy innym. Ale tak to lepszy jest czerwony niż fioletowy, jakby lepiej się to prezentuje. Czerwony jest jednak taki bardziej kolorki, no to tutaj powiem tak, jeśli chcecie się flexować jakimiś wyższymi kolorkami, no to tu z tego co wiem są różne skale, ale ta najbardziej popularna to jest ta właśnie, no, ta pierwsza. No ta druga to jest to samo, tylko że jest trochę inny czerwony. Jakby to się niczym nie różni poza odcieniem, więc lecimy dalej i to jest bardzo ważne ustawienie. Przez 10 sekund szósty zmysł. To jest jeden z najlepszych modów, to nam bardzo, bardzo dużo daje i pomaga, więc to koniecznie trzeba zainstalować. Potem no, to wszystko są rzeczy kosmetyczne, które kompletnie nam nic nie zmieniają. Nie ma znaczenia, czy to weźmiemy, czy nie. Statystyki konta, no to też jakby bierzecie co chcecie. Mi na przykład jest to kompletnie niepotrzebne, więc ja tego nie będę w ogóle brał. Zegar mam tutaj na biureczku jakby, więc no bez sensu brać zegar. Lecimy dalej. Karuzela czołgów od XVM, no to ja bym był za tym, żeby użyć ustawień z gry i ewentualnie tutaj sobie te biegłości czy coś w tym stylu, że tak powiem, ustawiać, ale no mi to jest niepotrzebne, więc ja też to odznaczę. Inne ustawienia. Automatycznie loguj się do gry. Teraz to już gra przez ten launcher się sama laguje. Laguje. Laguje też się laguje, ale się sama ładuje. Więc tego nie musimy ustawiać. Ping nie ma za bardzo znaczenia. Ilość graczy no to też nie, więc jakby to nie ma znaczenia. Tutaj mamy kolejne ważne ustawienie, czyli WN8 i jest to dobre, bo wiemy mniej więcej, jaki jest WN przeciwników, jaki jest nasz drużynowy, ale nie koncentrowałbym się nad tym, więc ja tego osobiście nie zainstaluję, bo po prostu jak zobaczę na WN-y obu drużyn, to jestem w stanie już coś oszacować, a takie liczby mogą tylko irytować i negatywnie nastawiać do meczu, więc no. XVM FPS Ping też zbędne. Celownik XVM to jest zdecydowanie zbędne. Aim Info ewentualnie to miałoby jakiś sens, jak ktoś jest into World of Tanks tak bardzo, że zna te statystyki, wtedy to ma sens, bo możecie tam sobie coś policzyć i tak dalej. Mi to nic nie mówi, jakby w sensie, no wiadomo, czas celowania i tak dalej, ale jakby nie, no, nie odnoszę z tego żadnych korzyści, więc tego nie używam. Podpowiedzi w bitwie oczywiście, że ukrywamy, to jest też bardzo ważne, to tylko irytuje, przeszkadza i Nie ma to sensu. HP drużyn na ekranie, no to to ma sens jak najbardziej. No i tutaj możemy wziąć WGL, bo jest to ładne po prostu. Więc z tego bym skorzystał. Tak, że tak powiem, dla siebie, żeby też na streamach to jakoś wyglądało, a nie takie byle co. Bo w sumie te moje streamy są trochę, że tak powiem, surowe, ale ja też nie lubię, jak jest czegoś za dużo, bo kiedyś miałem tak, że było wszystkiego za dużo i mieliście, nie wiem, tu, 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 tu byście mieli wszędzie coś, a tak to jakieś beznadziejne overlay, a tak to schludnie, więc ja stawiam na WGL jednak. Pokolorowane ikonki, no jakby nie ma to znaczenia. Nie ma to znaczenia. Ilość żywych graczy zamiast fragów to też kompletnie nie ma znaczenia. Czasy naprawy to jest bardzo ważne. No i tutaj muszę wam powiedzieć, że jakby te ustawienia nie mają wpływu na grę i czy je włączycie, czy nie, no to będzie git, więc możecie sobie je włączyć, możecie wyłączyć. Ja na przykład wszystko wyłączam, wyłączam wszystkie dźwięki od XVM, bo są mi niepotrzebne. Modpack, tutaj są ikony konstrukcji pojazdów i w opcji dla lustrzanego. A tutaj się zagubiłem, bo nie wiem, o co chodzi tutaj konkretnie. A, ikonki, kontury, dobra, nieważne, jakby to mi nie robi różnicy. Ikonki są kompletnie nieistotne, więc jeśli chcecie sobie, że tak powiem, urozmaicić gierkę, no to to robicie, jeśli nie, no to nie. Więc to są rzeczy kosmetyczne, ale tutaj mamy fajną rzecz, no bo jest to przybliżenie widoku snajperskiego i to może pomagać. Ja byłbym za tym, żeby tutaj nic nie zmieniać, bo w sensie mi się najlepiej celuje na tych domyślnych, więc nie chcę nic zmieniać, tak to możecie się zagubić. A jeśli ktoś chce zaryzykować i spróbować na przykład powiększenia 60 razy, no to polecam, jakby nic straconego. Wyłącz podskakiwanie działa po strzale, no to teraz to jakby nie jest jakoś widoczne. Jest parę modów, które jakby są wrzucane do paczki, ale wraz z update'ami jakby one zostały jakby te rzeczy już poprawione, więc na przykład działo nie za bardzo podskakuje, więc to nie ma znaczenia. Włącz czerwoną otoczkę, kiedy czołg został trafiony, to jest bardzo ważne, bo często nie widać za dużo. Ciemna otoczka w trybie snajperskim to akurat ja bym zostawił, bo czasem się zagubiłem, że tak powiem, na polu bitwy i nie wiedziałem, czy mam ten snajperski włączony, czy nie. To nie ma znaczenia. Swobodna kamera w replayach, no to jak nagrywacie powtórki, to ma wtedy sens. Stabilizacja pozioma, no to to jest dobre.
Z jednej strony, ale z drugiej strony jakby to też nie ma większego wpływu na grę, ale ja sobie to włączę. Jeśli chodzi o tutaj celowniki, no to to jest serwerowy na razie, więc ja nie korzystam z serwerowego, tylko z domyślnego. Nie wiem dlaczego, ale tak mi po prostu wygodniej. Serwerowy podobno jest lepszy, ale trzeba się do tego przyzwyczaić. Ja natomiast polecę Wam Jimbo celownik, bo jest on bardzo fajny. Jimbo V1 jest według mnie taki najbardziej spoko, więc ja z niego korzystam. Wskaźnik skupienia, no to nie ma znaczenia naprawdę, to jest tyle tych celowników, jeśli weźmiecie ten ostatni, to macie takie te, ale nie ma to znaczenia jakby. Celownik arty to ja tego nawet nie patrzę, bo ja artą w ogóle nie gram. Mam jedną artę w garażu, jest to Premka Lewch, a resztą art no nie gram, więc jest mi to niepotrzebne. Wskaźnik trafienia, jakby to ma sens, bo te wotowskie są strasznie nachalne, więc na przykład taki byłby spoko, ale mi na przykład nie przeszkadza, więc ja nic nie zmieniam. Ten mod jest dość skomplikowany, ale jakby, no bo to chodzi o to, że jak do ciebie podjadą, to będzie problem i będą jakby, będzie alarm i będziesz wiedział, że do ciebie coś się zbliża, ale z tym modem są problemy, trzeba go konfigurować, więc ja bym go odradzał. Światła ostrzegawcze, nie mam pojęcia, po co to jest, ale okej, no jakby jak ktoś nie ogarnia do końca bitwy, to może to się przydać, bo jednak będziecie wiedzieć, że ktoś się do was zbliża. Mi jest to niepotrzebne, więc ja tego nie klikam nawet. Spotted Extended, no tutaj mi to też nic nie zmienia, więc te rzeczy według mnie to są kosmetyczne czysto do końca już. I one jakby nic nie zmieniają. Mody pomagające w celowaniu, no to to jest taki dość, to są dość ciekawe mody, one są wszystkie legalne. Jest to na przykład Auto Aim, ale ja w ogóle z tych programów nie korzystam. I są one według mnie zbędne. Jeśli chodzi o mody, czy Auto Aim ma sens? Tak, Auto Aim ma sens i na pewno trzeba włączyć blokowanie we wraki. Jednak zamiast Auto Aima możecie mieć Safe Shota i wyjdzie na to samo, więc kto co woli. Ja wezmę może Auto Aima, żeby było tak. No, jakby to nie ma znaczenia i Auto-aim mnie nie zawiódł, bo kiedyś z tego korzystałem właśnie, no bo oczywiście przez Aslaina, nie z tego auto-aima, takiego auto-aima, ale no to sprawdzało się dobrze i nie strzelałem w te wraki i no to jest spoko, chociaż safe shot też będzie git, więc kto co woli, no jakby nie ma znaczenia, co weźmiecie. Czy weźmiecie któryś z tych modów, czy nie, no to też za dużo nie ma teraz znaczenia, bo macie mimo wszystko ten Friendly Fire wyłączony. Lecimy dalej z tematem, ja nie chcę zbędnie przedłużać. Bulk Calc mod jest bardzo spoko. To jest dość skomplikowane do wytłumaczenia, tutaj macie szybki opis, ale chodzi o to, że jakby jak ja się odsunę, tak, i jakby jest nacelowany na ten punkt, tak jak się odsunę, to to nie poleci w linii prostej, tylko to spadnie tak jakby. I ten bulk calc mod jest po to, żeby jakby podwyższyć działo, żeby trafiło jakby na linii prostej. Wiecie, no bo pocisk leci taką parabolą. No, więc mam nadzieję, że to jakoś w miarę wam wytłumaczyłem. Informacje o celowaniu, no to to się przydaje według mnie, bo wiecie, jak bardzo, że tak powiem, skupiony jest celownik, czy jeszcze dużo, czy mało. Procentowo to ma wpływ na celność, więc ja bym był za tym i bym to włączył. Panele informacyjne, tak jak mówiłem, jest to... A nie, to jest co innego, to jest jeszcze bardziej zbędne, <laughs> bo wam zabiera dużo miejsca na ekranie, niepotrzebne, że tak powiem, dane. Co za dużo, to niezdrowo. Kolorki, no to według mnie to nie ma znaczenia. To się przydaje, że jesteście wyspotowani, czy przeładunek i tak dalej. To może się przydawać na klanówkach. Ja na przykład nie korzystałem z tego nigdy, więc nadal nie mam zamiaru. Logi uszkodzeń to jest to, co mówiłem wam wcześniej. Według mnie zbędny gadżet. Panele zniszczeń to samo. I to jest bardzo spoko. Modzik WN8. WN8 zawsze się przydaje, żeby wiedzieć, ile się zrobiło, czy ta bitwa była dobra, czy nie. No, czasem też można zobaczyć, jak fragi wpływają na WN-kę, też można czegoś się dowiedzieć o WN-ce, więc ja bym tego moda instalował. Jeśli mamy dalej, no to kalkulator odznak biegłości i tak na dobrą sprawę to nie ma znaczenia, co tutaj włączycie, ale wydaje mi się, że najlepiej będzie, jak klikniecie to pierwsze. Tak, to będzie... A, aby zmienić wygląd w bitwie, dobra. To będzie najlepszy. To będzie najlepszy mod, to jest ten, który od początku był. Pokazywanie ilości HP obu drużyn, no to to nie ma znaczenia, bo ja mam przecież zainstalowanego XVM-a. Markery, prośby o wsparcie i tak dalej, to są wszystko rzeczy kosmetyczne i to wam nic nie da.
Hit markery, markery spotowania, bez XVM. Jakby to nie ma za bardzo, nie ma znaczenia. No tutaj jak ktoś chce odznaczenia na żywo, czy jakieś ostatnie trafienia, według mnie jest to zbędne. No tutaj szósty zmysł, no to ja mam XVM-a, można jakieś dźwięki sobie śmieszne ustawić. I teraz, bardzo ważna rzecz, mody wpływające na grafikę. Klikacie to, usuwacie mgłę. Tutaj możecie też WOT Tweaks odpalić, jak macie słabszy komputer, żeby nie było jakichś tam zbędnych detali. Ale ja mam dość dobry komputer, więc tego nie muszę wyłączać, jakby i nie przeszkadza mi to. Chociaż te niektóre ustawienia, no nie wiem, chmury na niebie, kołysanie się drzew, czy dym z rur wydechowych albo z wraków, no to wydaje mi się, że jest to zbędne i może przeszkadzać nawet. Ale nie mam zamiaru tego ruszać, bo po prostu mi się nie chce. Modyfikacje garażu, no to tak jak mówiłem, jest to czysto kosmetyczne i nie ma na nic wpływu. Czy tutaj jest jakiś sensowny? Chyba nie. Jakby nie ma znaczenia, czy to zainstalujecie, czy nie te mody. No ewentualnie menadżer powtórek się może przydać, ale ja na przykład z tego nie korzystam, więc mi to się nie przyda. To tutaj te niżej przenoszenie załogi, no to może być przydatne dla niektórych, dla mnie na przykład nie, bo ja wolę sobie sam to ogarnąć. Statystyki sesji, według mnie to nie ma też najmniejszego sensu, bo jednak są stronki takie jak WotLive, WN8 Lab, które no jakby wszystkie te staty tam macie i to nawet dokładniej, więc to nie ma sensu. Nie, dobra, kredytów nie macie i expa, ale to jakby dla mnie teraz nie ma sensu. Kiedyś spoko, ale teraz bez sensu. Modyfikacje dźwiękowe, no to dla mnie też bez sensu, jakby no jest śmieszne, spoko, ale potem to się nudzi. Osobne skórki czołgów, to też można sobie fajnie po jakieś te customy porobić. I w sumie z tego, co się orientuję, to będzie to wszystko, bo modyfikacje minimapki wydaje mi się, że nie ma już tego moda, to jest już nielegalne, ale jakby było coś takiego, że widzieliście kierunek, w który patrzą rywale na minimapce i to było w pełni legalne. Teraz już jest to nielegalne, więc tego nie ma. No, te ostatnie, no to takie, tutaj są różne modyfikacje, jakieś ekrany ładowania, podpowiedzi i tak dalej, więc w sumie nie ma znaczenia. Preferowany serwer, pokaż pojazd w trybie snajperskim, to jest tylko w sensie to spoko wygląda, ale jest to zbędne i przeszkadza bardziej.
No i jeśli chodzi o mody, wydaje mi się, że to jest wszystko, bo ja z tego co widzę już wszystkie mody przejrzałem. Jeśli chcecie, żebym omówił konkretnie jakieś takie ciekawsze mody, no to piszcie to koniecznie w komentarzu. Ja Wam dziękuję za obejrzenie odcinka. Zachęcam do zostawienia suba. Jak Wam się podobało, to łapki w górę, jak nie, no to w dół i trzymajcie się. Pa, pa.